Złamaliście kiedyś komuś serce? Uważajcie, bo czasem takie zachowanie może mieć poważne konsekwencje. Morderca wszechczasów, Ted Bundy, zabijał tylko ładne kobiety z powodu miłosnego zawodu. Pozbawił życia prawdopodobnie trzydzieści sześć pań, chociaż mogło być ich więcej. Podejrzewano go o pięćdziesiąt morderstw, jednak prawdziwą liczbę ofiar Ted Bundy zabrał ze sobą do grobu. Theodore Bundy, a raczej początkowo Theodore Cowell, przyszedł na świat dwudziestego czwartego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Matka Teda, czyli Eleanor Louise Cowell, miała wtedy tylko dwadzieścia dwa lata i zmuszona była wychowywać syna bez ojca dziecka. Pomogli jej rodzice, których przyszły morderca uważał za swoich rodziców, a biologiczna matka grała rolę starszej siostry. W wieku czterech lat Ted przeprowadził się z prawdziwą matką do Waszyngtonu, gdzie zamieszkali z innymi krewnymi. Rok po tym wydarzeniu pani Cowell poślubiła wojskowego kucharza Johniego Bundy'ego, a Ted przybrał jego nazwisko, którym posługiwał się do końca swojego życia. Mały Bundy miał czwórkę przyrodniego rodzeństwa, którymi opiekował się w wolnym czasie, gdy trochę podrósł. Nigdy nie polubił swojego ojczyma, który usilnie starał się zbudować więź z chłopcem poprzez wypady na kampingi i inne tego typu akcje. Jedynym człowiekiem, którego podziwiał młody Ted, był jego dziadek, od którego niestety został odseparowany poprzez przeprowadzkę. W szkole podstawowej chłopak padał ofiarą drwin ze strony rówieśników. Powodem mogła być jego ogromna nieśmiałość. Pomimo upokorzeń, których doświadczał, uczył się bardzo dobrze. W szkole średniej stał się bardziej popularny, gdyż chodził dobrze ubrany i miał dobre maniery. Nie umawiał się wtedy na randki z dziewczynami. Studiował na Uniwersytecie Waszyngtońskim oraz pracował w tym czasie w kilku miejscach, ale nigdzie nie mógł zagrzać posady na dłuższy czas. Niektórzy pracodawcy określali go jako człowieka niegodnego zaufania. Wiosną tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku znalazł dziewczynę, która na zawsze odmieniła jego życie. Stephanie Brooks była spełnieniem marzeń młodego Bundy'ego. Była to przepiękna kobieta pochodząca z zamożnej rodziny. Nie spodziewał się, że ktoś taki jak ona zainteresuje się kimś takim jak on. Oboje uwielbiali jeździć na nartach, co ich do siebie bardzo zbliżyło. Stephanie była pierwszą miłością Teda oraz pierwszą kobietą, z którą współżył. Dziewczyna nie darzyła chłopaka aż takim uczuciem jak on ją. Bardzo go lubiła, jednak zniechęcał ją jego brak planów na przyszłość. Po ukończeniu Uniwersytetu Waszyngtońskiego Stephanie zerwała z Tedem. On jednak nigdy się z tym nie pogodził. Pisał z nią później listy, ale to nic nie pomogło. Ukochana dziewczyna do niego nie wróciła. Ted popadł w obsesję na jej punkcie, która trwała do końca jego życia. Złamane serce zmieniło go w potwora.
Na domiar złego, dopiero w wieku dwudziestu trzech lat dowiedział się, że jego starsza siostra to tak naprawdę jego prawdziwa matka, a rodzice to dziadkowie. To sprawiło, że Bundy zmienił się z nieśmiałej osoby w pewną siebie osobowość. Chciał wykazać się, że jest kimś i przykuć ponownie uwagę Stefanii. W tym czasie poznał Meg Anders, która na pięć lat stała się jego kolejną partnerką. Była nieco nieśmiała i prowadziła spokojny tryb życia. Pracowała jako sekretarka i była rozwódką. Wydawało jej się, że Ted będzie idealnym wzorem ojca dla swojej córki. Kobieta była bardzo zakochana w Bundym, jednak tym razem on nie pałał do niej takim uczuciem, jakim pałał do Stefanii w przeszłości. Meg chciała nawet wyjść za mąż za niego, jednak on nie był gotowy na małżeństwo. Widziała, jak spotykał się z innymi kobietami, między innymi również ze swoją byłą miłością, lecz o niej nie miała zielonego pojęcia. W tym czasie zwierzył się on przyjacielowi ze swoich uczuć.
Była jedną jedyną kobietą, którą kiedykolwiek tak naprawdę kochał. To było zupełnie coś innego niż to, co czuł do Meg.
Od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego życie Bundy'ego wydawało się zmieniać na lepsze. W tym czasie dostał nawet pochwałę od policji za uratowanie trzyletniego chłopczyka, który topił się w jeziorze. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim Ted znów spotkał swoją dawną miłość, Stephanie. Kobieta była pod wrażeniem, jak bardzo zmienił się jej były chłopak. Był dojrzały, pewny siebie i miał cel w życiu. Bundy'emu udało się rozkochać w sobie od nowa Stephanie, jednak niepokoiło ją jego zachowanie. Raz był czuły i kochany, by za chwilę stać się oziębłym i obojętnym. Rok później Ted bez słowa zostawił swoją partnerkę. Zemsta się udała. Pierwszą ofiarą Bundy'ego została piętnastoletnia dziewczynka Katie Devine. Została uduszona, zgwałcona i podcięto jej gardło. Po tym wydarzeniu nastąpiła fala ataków na kobiety oraz zaginięć. Po zaginięciu Lindy Ann Haley oraz siedmiu studentek wyłonił się wspólny motyw, czyli wygląd ofiar. Wszystkie były szczupłe, białe, niezamężne, o długich włosach. Po przesłuchaniu studentów koledżu, w którym zaginęły dziewczyny, detektywi dowiedzieli się, że chłopcy widzieli faceta z gipsem na ręce albo na nodze. Podobno nieznajomy miał problemy z niesieniem książek, więc prosił kobiety stojące w pobliżu o pomoc. Inni zeznawali, że widzieli mężczyznę z gipsem proszącego o pomoc przy samochodzie, który niby nie chciał odpalić. W sierpniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku w stanie Waszyngton znaleziono szczątki kilku zaginionych kobiet. Były to jedynie kosmyki włosów, pięć kości udowych, kość żuchwy i dwie czaszki. Zidentyfikowali na ich podstawie dwie zaginione, Janice Ott i Denise Naslund. Zaginęły one w tym samym dniu. Ostatni świadkowie zeznali, że podsłuchali rozmowę Janice z młodym mężczyzną o imieniu Ted, który prosił o pomoc przy załadowaniu łodzi na samochód, bo miał złamaną rękę.
Dziewczyna zgodziła się i to był ostatni raz, kiedy widziano ją żywą. Bundy uprowadził również córkę samego szefa policji w Utah, Melissę Smith, którą morderca również zgwałcił i zamordował. Z każdą kolejną zbrodnią policja gromadziła coraz więcej dowodów. Dzięki schematowi postępowania i wielu naocznych świadków udało się sporządzić portret pamięciowy Teda. Meg Anders, po ujrzeniu relacji o morderstwie i portretu, zorientowała się, że jej ukochany jest potworem. Doniosła na niego wraz z innymi pięcioma osobami, jednak kiedy policjanci dotarli do Bundy'ego, odrzucili go i zajęli się innymi podejrzanymi, bo był w końcu szanowanym człowiekiem. W listopadzie tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku do Carol DaRonch podszedł przystojny mężczyzna, który przedstawił się jako oficer Roseland i poprosił ją, aby udała się z nim do jej samochodu, bo niby widział, jak ktoś próbuje się do niego włamać. Kiedy dotarli do auta, dziewczyna sprawdziła pojazd i stwierdziła, że wszystko jest na swoim miejscu. Jednak Bundy stwierdził, że mimo wszystko powinna udać się z nim na posterunek policji, żeby złożyła zeznania. Kiedy zaprowadził ją do swojego auta, Carol zaczęła coś podejrzewać, więc poprosiła o wylegitymowanie się. Ted wyjął złotą odznakę, a potem poprowadził dziewczynę do auta. Pojechał w przeciwnym kierunku do posterunku i zatrzymał się. Chwycił dziewczynę i próbował założyć jej kajdanki. Carol zaczęła krzyczeć, co wkurzyło Bundy'ego i sprawiło, że przystawił jej pistolet do głowy, grożąc śmiercią, jak się nie zamknie. Potem wypchnął ją z samochodu i próbował łomem rozbić jej głowę. Dziewczyna jednak nie poddawała się. Kopnęła oficera w krocze i uciekła. Zauważyli ją ludzie przejeżdżający obok, zatrzymali się i zabrali zapłakaną dziewczynę na najbliższy komisariat. Dopiero w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku Ted Bundy został przypadkowo złapany podczas drogowego patrolu w Utah. W jego samochodzie znaleziono sznur, łom, maskę, kajdanki, drut i szpikulec do lodu. Wkrótce po aresztowaniu Teda policjanci w końcu zaczęli widzieć związek pomiędzy nim a mężczyzną, który zaatakował Carol oraz uprowadził wiele innych kobiet. Został rozpoznany przez nią oraz innych świadków. Zaczęło się dokładne śledztwo i przesłuchania, podczas którego pojawiło się coraz więcej dowodów na niekorzyść Bundy'ego. Podczas rozprawy w sprawie porwania Carol, Ted był bardzo opanowany i spokojny. Jednak to nie pomogło i został skazany na piętnaście lat pozbawienia wolności z możliwością ubiegania się o przedterminowe zwolnienie. Podczas jego pobytu za kratkami policja zbierała kolejne dowody w sprawie morderstw, które popełnił. W końcu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku został oficjalnie oskarżony o pierwsze morderstwo. Zwolnił swojego prawnika i stwierdził, że sam może się bronić. Aby przygotować się do obrony, był wypuszczany do biblioteki. Jednak nikt nie spodziewał się, że Bundy planuje ucieczkę.
Podczas jednej z takich wizyt udało mu się wyskoczyć przez okno i zwiać. Złapano go dopiero po sześciu dniach. Wrócił do więzienia jednak nie na długo, bo za chwilę znów uciekł. Tym razem udało mu się zwiać aż na Florydę, gdzie popełnił kolejne zbrodnie, między którymi zabił najmłodszą ze swoich ofiar, dwunastoletnią Kimberly Leach. Wkrótce został ponownie pojmany i oskarżony o morderstwa. Tym razem dostał karę śmierci. Po dziesięciu latach spędzonych za kratkami, kilka godzin przed śmiercią, Ted podsumował swoje życie w wywiadzie w następujący sposób.
Wychowałem się we wspaniałym domu. Miałem dwoje bardzo oddanych, kochających rodziców. Byłem jednym z pięciorga ich dzieci. Był to dom, gdzie my jako dzieci byliśmy w centrum uwagi życia naszych rodziców, gdzie regularnie chodziliśmy do kościoła. Rodzice byli chrześcijanami, którzy nie pili, nie palili, nie było hazardu, nie miało miejsca żadne molestowanie czy kłótnia w domu. Ogólnie rzecz biorąc, byłem normalną osobą. Nie byłem osobą, która przesiadywała w barach, nie byłem włóczęgą. Nie byłem zboczeńcem w sensie takim, jak ludzie patrzą na kogoś i widzą, że coś jest z nim nie tak. Ogólnie byłem naprawdę normalną osobą. Miałem dobrych przyjaciół. Żyłem normalnym życiem. Wszystko poza tą jedną, małą, ale niezwykle potężną i bardzo niszczącą częścią mojego życia, którą trzymałem w wielkiej tajemnicy, bardzo blisko siebie, o której nie pozwalałem, by ktokolwiek się dowiedział. I częścią tego koszmaru, którego doświadczyli moi rodzice i znajomi lata temu, kiedy po raz pierwszy zostałem aresztowany, było to, że oni nie mieli pojęcia, czemu do tego doszło. To był proces. Działo się to krok po kroku. Moje doświadczenie ogólnie związane z pornografią, a szczególnie z tą, która ukazuje seksualność w sposób brutalny, jest takie, że kiedy się już od niej uzależnisz, to tak jak w nałogu. Poszukujesz tego, co jest coraz ostrzejsze i ostrzejsze. Tego, co da ci większą dawkę podniecenia. W końcu osiągasz jednak moment, w którym pornografia się kończy. Badania F B I nad seryjnymi mordercami pokazują, że najpowszechniejszym zainteresowaniem wśród seryjnych zabójców jest pornografia. Nie jesteśmy jakimiś urodzonymi potworami. Jesteśmy waszymi synami i mężami.
Został stracony dwudziestego czwartego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku za pomocą elektrycznego krzesła.